Na antenie rozgłośni Polskiego Radia w Szczecinie została popełniona audycja pod tytułem Szczecin godzina zero piętnaście, poświęcona pracy funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej. Jej autorki, Alina Głowacka-Mąkoszowa i Alicja Maciejowska, spędziły szereg dni i nocy w komisariatach dzielnicowych, obserwując pracę bohaterów swego reportażu. Okazało się jednak, że zebrany przy tej okazji materiał dźwiękowy, który dowodzi znaczenia społecznego i złożoności spraw podejmowanych przez milicję, przerósł ramy jednej audycji. I tak postanowiłyśmy przygotować następną. Abecadło praktyczne, czyli mała milicyjna wszechnica wiedzy o życiu. A jak alarm. Ogłaszamy. Ku uwadze, zastanowieniu i przestrodze. B. Bić albo nie bić. Oto jest pytanie, jakie nasuwa się na widok zupełnej bezkarności młodocianych przestępców.
Wiedzą, jak to mówią, że lania nie dostanie, bo nie wolno bić i w zasadzie nikt nie robi tego. Wiedzą, że im się na milicji nic nie stanie. Milicja może go obronić, na przykład przed mantem ojca czy matki, no bo jeśli go do izby dziecka już odstawią, to już mu się tam żadna krzywda nie stanie i dlatego często na przykład woli, żeby go milicjant złapał, niż ma go złapać ojciec, załóżmy.
C. Cinkciarz. Stały klient szczecińskich komisariatów.
Niestety pan nas nie złapał na gorącym uczynku i my się z tym nie zgadzamy.
Obcą walutę?
On ma od ojca.
To są cinkciarze, jak się to popularnie mówi.
Tak, młodzi cinkciarze, proszę panią.
Jak pan ich złapał?
Proszę panią, zauważyłem, że nielegalnie handlują, więc podszedłem i zatrzymałem.
Z kim oni handlowali?
Z obcokrajowcami.
I pan ich złapał na gorącym uczynku, tak?
Tak, przy kaskadzie.
No to jak oni potem mają czelność przy panu mówić, że to od ojca?
To już, proszę panią, jest nawyk taki cinkciarz. Nigdy się nie przyzna.
Tylko zawsze ojciec, ciocia, tak?
Albo znalazł na ulicy przed kaskadą.
D. Dzielnicowy.
Jeśli chodzi o pracę dzielnicowego, ona wymaga już jakiegoś doświadczenia w pracy milicyjnej, dlatego że dzielnicowy styka się ze wszystkimi rodzajami problemów. Czy to styka się z kradzieżami, czy to z chuligaństwem, z młodzieżą moralnie zaniedbaną. Musi analizować i badać, z czego to wypływa.
Dzielnicowy musi mieć chyba znakomitą pamięć, no bo przecież zna się jednak i tych spokojnych obywateli też.
Raczej trzeba znać wszystkie obywatele, nie, nie, nie tylko y, raczej podejrzanych osób, ale tak samo i te osoby, które nam mogą udzielić pomocy. Ja na przykład byłem dwa lata dzielnicowym, to siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców to znałem dobrze. I mogłem operować nazwiskami i, i chłopaka, którego spotkałem na ulicy, czy on był podejrzany kiedyś, czy był dobrym chłopakiem, to już widziałem, jak on ma na imię, jak się nazywa i zawsze wolałem nieraz po imieniu nawet.
Czyli wy macie jakąś ogromną pamięć do twarzy ludzkich chyba.
To już nie chodzi o pamięć. Człowiek będąc na szkole uczył się w ogóle rysopisu. Portret pamięciowy przerabialiśmy na szkole. Przecież często chodzi po mieszkaniach i często rozmawia z chłopakami, to nieraz rodzice przychodzą sami, skarżą się, że tam syn jej to zrobił, czy uciekł z domu, czy w ogóle to przecież przychodzi dzielnicowy i rozmawia z nimi na bieżąco, nie? A przy rozmowie takiej to się zapamiętuje przecież.
Tak,
Jednym słowem dzielnicowy to jest gospodarz rejonu.
Czy znacie waszego dzielnicowego?
No tak nie za bardzo, bo jest nowy, jest nowy teraz dzielnicowy.
A starego znaliście?
Starego znaliśmy bardzo dobrze.
A jaki był?
Nieraz dobry, nieraz zły.
Kiedy był dobry, a kiedy zły?
No dobry był wtedy, <laughs> jak nic nie mówił, jak trochę chuliganiliśmy. No zły, nieraz kawały lubiał robić.
A nie na odwrót, to nie wy jemu?
Nie, no my to bardzo rzadko.
No jakie kawały?
No, no nieraz zima tego, trzeba trochę porozrabiać, żeby rozrywki było trochę. Żeby większych rozrób to nie było tutaj, takich na poważnym szczycie.
Teraz tak już nie mamy, bo jeszcze nowy przyszedł.
Widzi, że gromadka chłopaków siedzi, to się zawsze przyczepi tutaj. Zaraz spisuje i grozi tam, że nie wolno w kupie siedzieć i tak dalej.
Bez powodu?
No bez powodu, rozgania do domu, na przykład już się ciemno robi, to mówi, żeby do domu się rozejść.
Powinien przyjść, porozmawiać, tego, jak to dzielnicowy, wytłumaczyć nam i dopiero później pogrozić nam, czyli żebyśmy się tu nie spotykali.
Nowy dzielnicowy to teraz jest, no to w ogóle nie przyjdzie, nie porozmawia, jak zjawi się, to od razu tego krzyczy. Moim zdaniem powinien chodzić tutaj czym częściej i się dowiadywać, jacy koledzy są, prawda, czy grzeczni i jak się zachowują, mniej więcej każdego poznać.
Uważacie, że to należy do obowiązków dzielnicowego, on powinien znać tutaj wszystkich?
No, no moim zdaniem jak najbardziej.
E. Emocji wiele przeżywa się przy spotkaniu z prawdziwym fachowcem. A więc F jak fachowiec.
Każdy ma swój sposób włamywania, nie? Tak jak ja już od zawsze włamywałem się, to zawsze tym jednym i tym samym sposobem. Po prostu dorabianie kluczy przez taką własną robotę. To patentowy albo od, odbicie kluczy, albo znów otworzenie zamka przez różne takie działające środki.
Ale żeby odbić klucze, to trzeba mieć najpierw klucze.
Tak, to się szuka takiego wspólnika z kolei, co on znajdzie, będzie miał te klucze, się odbije, podrzuci nazad te klucze i dorobi.
No jak upatrujesz mieszkanie?
To ja przeważnie sam nie upatruję. Są tacy, co powiedzą, gdzie by było warto zrobić, żeby się farciło.
Po prostu ile pieniędzy jest, już mniej więcej dane podadzą. Przeważnie wchodzi się do mieszkania we dwóch, nie? A jeden albo dwóch stoją na świecy tak zwanej.
A skąd wiecie, że tam nikogo nie ma?
Z kolei któryś puka do drzwi, nie? I zmyśla obojętnie jakąś historię, czy tu mieszka taki, obojętnie, czy mieszkał, albo kolega, że tu miał mieszkać.
Fachowcy bywają różni.
Ściągnij mi zegarek z ręki tak, żebym ja nie poczuła. Pokaż, jak ty to robisz.
No to proste. To się tutaj bierze łapy taką i tutaj o. W toku to nikt nie czuje, jak się ściąga.
No a, a zobacz, a mój na przykład. A mój potrafisz?
No to, to się, to się łapie tak i ściąga się tutaj.
No, no to bym poczuła, no to bym poczuła jak...
No nie, nie poczuje pani, na pewno nie. W toku nie poczuje się nigdy.
A, widzisz.
Nie, nie bardzo.
A co, są lepsi specy od ciebie?
Jasne, że są lepsi.
A kto taki spec od zegarków tu w Szczecinie jest?
Nie wiem.
No to skąd wiesz, że są lepsi, jak mówisz?
No, no bo widziałem, jak ściągali.
A u kogo się uczyłeś?
U nikogo.
Tak sam próbujesz, tak?
Tak.
G jak?
Gliną, gliną.
No bo wiecie, bo glina to taka stara nazwa, to przed wojną jeszcze mówili glina.
Blacharz, o blacharz, mentownia.
Mentownia, mentownia, takie różne rzeczy.
Tak.
Sądzicie, że milicja wie, że wy tak na nich mówicie? Milicjanci wiedzą?
No na pewno, na pewno wiedzą.
Na przykład kiedyś przechodząc usłyszałem takie określenie. Mówi, świeć się styi, cweli się szkieł.
Jeszcze raz proszę powtórzyć.
Świeć się styi, cweli się szkieł. Co to znaczy? Uważaj, z tyłu idzie milicjant. No czy komuś by przyszło do głowy, że to może w ogóle coś oznaczać?
H. Handlowcy. Sektor nieuspołeczniony, chociaż wysoko zorganizowany. Gdzie sprzedawałeś to wszystko? Na Turzynie?
Tak, przeważnie na rynku wszystko.
No jak brałeś taki płaszcz, który jest wart powiedzmy tysiąc dwieście złotych, to za ile go sprzedawałeś?
Płaszcz ortalenowy to ja nie miałem, miał ten Heniek jeden płaszcz, to sprzedali, on był tysiąc czterysta złotych bodajże warty, za sześćset pięćdziesiąt złotych go sprzedali, czy za ileś.
I kupowali od was ludzie?
Kupowali.
Tak? Nie interesowali się, skąd są te płaszcze?
Nie.
I co, tak wszystko za pół ceny sprzedawaliście?
Tak nieraz nawet i za mniej, jak zależy, aby prędzej się pozbyć tej rzeczy, no to sprzedawaliśmy tyle, ile dawali.
I nie baliście się tak sprzedawać tu na miejscu w Szczecinie?
Bać tośmy się bali, żeśmy właśnie uważali, dlatego żeśmy sprzedawali tak, za jaką cenę powiedzieli, tak od razu żeśmy oddawali i uciekali z tego Turzyna, aby prędzej się pozbyć.
No a tam przecież zawsze milicja się kręci na Turzynie.
Jest, ale czasami tak bywa, że no, nie zwróci uwagi, to akurat przejdzie, to od razu za budką gdzieś się sprzedać, coś się ucieka stamtąd. Jeszcze dużo czasu nie zajmuje.
Ale jednak czasem się wpada. I jak izba, Dziecka?
My się tutaj spotykamy z dziećmi szalenie niedobrymi. To są dzieci, z którymi nie mogą sobie poradzić rodzice i dwa, z którymi nie mogą sobie poradzić i szkoły, i nawet zakłady wychowawcze.
Strasznie wiele osób chce się wyręczyć milicją w sprawie wychowywania dzieci. Czy mam rację? I rodzice, i szkoła.
Jak najbardziej, zupełnie pani słusznie zauważyła. Nawet nami się wyręczają sądy dla nieletnich, Wydział Oświaty i kuratorium. Po prostu liczą na to właśnie, że milicja jest od tego, żeby te sprawy załatwiała. Jako instancja ta ostateczna, aczkolwiek właśnie w tym miejscu chcę powiedzieć, że milicja jest raczej tylko pośrednikiem pomiędzy właśnie tą instancją, która jest właściwie odpowiedzialna, a obywatelem jako takim. W ostatecznym rozrachunku to się wszystko jakoś tak skupia na milicji.
No to jazda.
Pan woli mieć do czynienia z mężczyznami czy z kobietami? Oczywiście za kierownicą.
Praktycy są na pewno mężczyźni. Jeśli natomiast chodzi o zachowanie prawideł jazdy i ostrożności, pod tym względem przodują kobiety. Najmniej notujemy wypadków spowodowanych z winy kierowców kobiet, szczególnie pijanych za kierownicą <laughs> kobiet. Tego rodzaju przypadki to zdarzają się raz na dziesięć lat. Mieliśmy już w swej praktyce dwie kobiety, które niestety, ale <laughs> muszę skrytykować, że miały mm, po około dwóch promili zawartości alkoholu we krwi, a więc to jest bardzo duży stopień upojenia. Ale to były tylko, jak stwierdziłem, przypadki raz na dziesięć lat. Niestety wśród mężczyzn zdarzają się te przypadki dużo częściej.
No K, czyli kieszonka.
Kieszonka, proszę pani, to jest określenie używane właśnie przez tych młodzieńców dokonujących kradzieży z kieszeni osób jadących w tramwaju, stojących bezpośrednio na przystanku tramwajowym.
Czy oni mają jakieś znaki?
Właśnie jest znak umowny u nich, że oni mają na lewej, względnie na prawej ręce, między kciukiem a wskazującym palcem półksiężyc. Oni po tym się właśnie poznają, że to jest doliniarz, względnie tam, jak to się mówi, kieszonkowiec. I wtedy już wiedzą, że jak jadą w tramwaju, to są pewni siebie i mogą jeden na drugiego liczyć.
L, literacka fikcja kontra życie codzienne milicjanta.
Śmieszą mnie niektóre powieści, które czytam. Autorzy bardzo dużo przesadzają i w zasadzie nie ciekawią mnie powieści, raczej inne jakieś, inna beletrystyka, nigdy, nigdy powieści kryminalne, ponieważ zawsze dopatruję się dużo, dużo przesady.
Czy ta rzeczywistość pana zdaniem jest ciekawsza czy uboższa od fikcji stworzonej przez pisarza w książce czy przez Twórcę scenariusza w filmie, jak to jest?
No, autorzy są bardzo, <laughs> zresztą bardzo <laughs> mają duży polot i oni potrafią czasami stworzyć niestworzone jakieś historie, które w praktyce milicyjnej w ogóle nie mają miejsca. Zresztą praca milicyjna jest bardzo ciekawa i prowadzący dochodzenie czy śledztwo naprawdę w każdym przypadku, jeżeli wykryje tego przestępcę, udowodni mu winę, to jakieś zadowolenie, naprawdę człowiek przychodzi w domu i smacznie śpi, mówi, bo już sprawę wykryłem.
Czyli życie ciekawsze.
Życie jest ciekawsze na pewno od tych historii, które są opisywane czy ewentualnie pokazywane w filmach.
Eł. Łomot. Ale nie taki.
Taki uciekinier z zakładu poprawczego stara się, żeby milicja go nie zatrzymała, ponieważ jak go zatrzyma milicja, odstawi do zakładu poprawczego i tam, jak oni to określają, otrzymują łomot. To znaczy bicie od współtowarzyszy, od wychowanków, że się dał złapać i za to, że uciekł, ponieważ ci, co zostają w zakładzie poprawczym, proszę pani, to oni otrzymują kary dyscyplinarne. Zakaz widzenia, załóżmy się, z rodzicami, zakaz otrzymywania paczek, jakichś listów i tak dalej, co jest dla nich przykre.
M. Motocyklista. Proszę panów, a co dla panów oznacza termin motocyklista?
Forma umowna między nami. Motocyklista to jest taki osobnik, który używa środka lokomocji, nie będąc jego właścicielem. To znaczy, że go skądś wziął nielegalnie.
A oto przykład.
Wiesz, że jesteś podejrzany o kradzieży motocykli.
Tak.
A ile masz lat?
czternaście.
O ilu kradzieżach wiesz motocykli?
Przy dwóch byłem.
Przy dwóch byłeś. A ogół łącznie o wszystkich motocyklach, o których tobie jest wiadomo?
Tak. To jest mi o jednej W F M C spod Luna Parku. Dwie jawy, jedna spod zamku, druga spod dworca.
Tak, to są trzy motory.
Tak, jedna, ten junak właśnie spod dworca też.
To cztery.
Później ta W F M K czarna i ta W F M K czerwona.
To już pięć. Czerwona, tak, to już sześć. No dalej, dobrze.
I ta ja-, jedna jawa siedem.
To już siedem. A skąd była wzięta ta ostatnia siedem?
Te, spod zamku.
A w jakich godzinach dokonujecie takiej kradzieży?
Popołudniowych, tak od, od, od dwunastej gdzieś do trzeciej.
Od godziny której?
N. Narzędzia.
Uciekający z zakładu poprawczego specjalizują się w dorabianiu rozmaitych kluczyków, rozmaitych przyrządów, które im służą do włamań do samochodów, do kradzieży motocykli. Ja tutaj właśnie chciałem pokazać do tak, do paznokci, tak.
To jest w ogóle pilniczek do paznokci.
Tu są następne kluczyki od poszczególnych y, motocykli. Tu są typy Lambretti, Osy, później od Junaka, to jest od S H L. Tu mamy znów na przykład z tego białego metalu i z żółtego metalu tu dwa właśnie zestawy kluczyków. To są od stacji samochodowych typu Syrena, Warszawa, nawet i można tu powiedzieć Moskwa, względnie Wartburg. To są właśnie te całe akcesoria, które służą Do pomocy właśnie zabrania pojazdu, kradzieży motocykla.
A kto im to dorabia? Czy to sami, czy, czy ślusarz?
Proszę pani, więc oni to sami przeważnie dorabiają, bo to są uciekinierzy z zakładów poprawczych. Jak oni pracują na warsztatach, bo są zatrudniani, uczą się, to oni po cichu sobie pod y, niewiedzą po prostu y, wychowawcy, tak, robią. I z góry sobie przygotowują kilka zestawów takich kluczyków i następnie uciekają.
Ale są tacy, którzy z oporami stosują postęp techniczny, pozostając przy mniej wymyślnych narzędziach.
Już siekierką pierwszy wóz roztworzyłem, a widziałem, że się lekko rozciera, no to tak zacząłem już dalej rozcierać.
I dużo już tak zrobiłeś samochodów?
Dużo, niedużo, ale tak raptem zliczyć to z dziesięć może przeszło by nawet było.
Polskie, zagraniczne też słyszałam.
No i polskie, i zagraniczne.
O! Oprych, czyli nareszcie pozytywny bohater naszej audycji.
Mój pies nazywa się troszeczkę śmiesznie Oprych.
A jak pan na niego mówi czule?
Ponieważ już ma ponad dziesięć lat, nazywam go tak pieszczotliwie dziadziuś.
Proszę panów, jak wygląda taki psi uniwersytet? Od czego zaczyna się wychowanie psa?
Od maleńkości już należy się tym psem zajmować osobiście. Właściwe szkolenie psa rozpoczyna się z chwilą, gdy pies ukończy rok czasu.
Czy panowie lubią swoje psy?
Przede wszystkim każdy przewodnik musi lubić psa, bo jeżeli nie będzie lubiał psa, to nie będzie przewodnikiem. Wyczuwają psy ludzi, wyczuwają, to bardzo wyczuwają.
Wasze psy są tylko posłuszne, czy one potrafią być także wesołe, łasić się do was, bawić się?
Psy nasze są i posłuszne i lubią się bawić. To zależy jak kiedy.
No to niech nam pan zademonstruje głos swojego pupila.
Oprych, siad, daj głos. Głośno, głośno, głos, głos. Tak, dobry pies.
P. No, oczywiście przesłuchanie. No to przystępujemy do przesłuchania.
No właśnie, po raz <laughs> pierwszy przypadło mi w udziale złożyć jakieś naprawdę wyjaśnienia.
Co pana skłoniło do pójścia do szkoły oficerskiej milicji? Czy to się brało z jakichś młodzieńczych marzeń o karierze Sherlocka Holmesa?
Pewnie, że tak. Chęć pracy w organach milicji zaczęła się dużo wcześniej. No niemniej jednak, skoro już zacząłem pracować jako podoficer, zachciałem uzyskać ten stopień oficerski i utworzyć sobie jakąś drogę awansu.
Proszę pana, jakie cechy powinien posiadać milicjant? Jakie cechy stara się wyrobić wśród swoich słuchaczy Szkoła Oficerów Milicji?
No, przede wszystkim <laughs> wytrzymałość, jakaś odporność psychiczna, jeśli chodzi o jakieś, jakieś wyrobienie siły i tężyzny fizycznej, bardzo dużo zajęć jest w tym kierunku.
A co to jest nauka portretu?
Nauka portretu pamięciowego, więc to jest też jakiś, jakiś ciekawy, ciekawy problem w organach milicji, ponieważ milicjant oprócz, oprócz tych właśnie jakichś zasad sprawnościowych powinien mieć doskonałą pamięć. Pokazują człowieka na krótki jakiś moment, następnie trzeba dokładnie opisać jego wygląd zewnętrzny, rysy twarzy dokładne i na podstawie tychże właśnie jakiejś spostrzegawczości tego właśnie wykładowcy oceniają.
Ta dobra pamięć pomaga w chwytaniu między innymi i R recydywistów.
Przez komendę Pogodno ile razy byłeś zatrzymywany?
piętnaście razy chyba, nie?
Ile?
piętnaście razy.
Do szkoły chodzisz?
Chodzę.
Do której klasy?
Do szóstej klasy.
Powtarzałeś jakąś klasę?
Szóstą klasę cały czas powtarzam.
Co to znaczy cały czas? Ile lat?
No, trzeci rok teraz powtarzam szóstą klasę.
S, czyli syrena. A na miejscu zdarzenia wielu S świadków.
Co pan zauważył przede wszystkim?
Tramwaj nie jechał dużą szybkością i Wartburg wyjeżdżał z tej ulicy i stał na szynach.
Może pan powie, w jakiej odległości był tramwaj od samochodu, kiedy samochód zatrzymał się już na skrzyżowaniu na torach?
dwadzieścia dwadzieścia pięć metrów.
dwadzieścia dwadzieścia pięć metrów, tak? Dziękuję panu.
Ja uważam konduktorki wina, o ile wlekła cztery metry, to chyba jest też swoja przestrzeń.
Czy wszystkim świadkom można wierzyć, czy każdy świadek mówi co innego?
Na pewno każdy świadek będzie mówił co innego, pomimo że wszyscy będą chcieli jak najbardziej odtworzyć to.
Ale z czego to wynika? Czy ze złej woli świadków?
Na pewno nie, na pewno nie, bo świadek może sugerować się czym innym, czuje sympatię do tego czy innego uczestnika wypadku.
Każdy człowiek to inaczej widzi. Dajmy na to, jak spytamy dwóch świadków o kolor samochodu, to jeden będzie mówił, że jest szary, a drugi będzie mówił, załóżmy, że jakiś inny.
Proszę pani, jeżeli chodzi o świadków przygodnie znajdujących się na miejscu przestępstwa, na miejscu zdarzenia, to oni raczej wykręcają się od udzielenia jakichś zeznań, złożenia zeznań. Starają się nie mieć kontaktu z sądem, mówiąc, a po co będę cały dzień tam czekał przed sądem. Wykręcają się, udają, że nic nie wiedzą, nic nie widzieli.
T jak?
Tramwaj, czerwony tramwaj, kochany tramwaj, szczeciński tramwaj, a tramwaj, czerwony tramwaj, kochany tramwaj, szczeciński nasz.
W jednym ręku niosłam mięso, bardzo dużo, a ja nie mogę w prawej, bo jestem raniona, więc w lewym. I przed gryfem patrzyłam, na zegarku było za siedem trzecia, a ja mieszkam na Bolesława Śmiałego, więc muszę przy Pomorzance wysiąść. A już mam wysiadać, a ponieważ przy Pomorzance, więc już od gryfu muszę się, bo straszny tłok.
A koło mnie stał taki chłopaczek, jasnoblondynek, krótko podstrzyżony, proszę pana, w niebieskim sweterku i tak w samoobsługowym, nie przepycha się ani do biletu, ani do niczego, stoi. Cały czas stoi koło mnie. Proszę pana, ja wysiadam. Zegarka nie ma. Więc ja momentalnie przepraszam wszystkich ludzi na tym, bo może jednak mi zginął. Ten, znaczy się, może upadł, może jak. A jacyś państwo mówią, a tam taki mały chłopak się mówi, zaraz za panią wyskoczył. Ludzie mówią, wyskoczył, nic, tylko on pani świsnął. Mało tego, proszę pana, nie wiem, czy na drugi dzień, czy za dwa dni, ja siedzę w jedynce, już ta jedynka rusza, a jest na innych torach, a piątka jest na drugich. Ten sam chłopak w tym samym sweterku, z wyższym chłopcem, już chyba siedemnaście czy osiemnaście lat, bardzo przyzwoicie ubrany, taki mocno chabry sweter w takie różne wzory tutaj, wskakują do piątki. I proszę mi wierzyć, że ja słyszałam na drugi dzień czy na dwa dni, jakiś pani woreczek trzy tysiące złotych z tej piątki zginął.
Pieniądz w naszym alfabecie figuruje jako T, towar.
Co bierzecie z takiego mieszkania, jak wejdziecie do wewnątrz?
Przeważnie taki towar, co się da łatwo sprzedać. Koszule nylonowe, takie radyjka tranzystorowe, aparaty fotograficzne, no jak są pieniądze, oczywiście pieniądze.
Co dalej? A mógłbyś nam wymienić jakiś przykład, znaczy włamania, z którego wyniosłeś największą korzyść materialną? Ile załóż pieniędzy, towarze, taki przykład.
Pierwsze włamanie to suma wynosiła gdzieś dwieście tysięcy, towarze mniej więcej zliczone.
U. Uwaga więc na zegarki, na mieszkania. Uwaga na życie. O W. Wypadek nie trudno.
W mieście Szczecinie niestety to yy, piesi są problemem numer jeden. Około czterdzieści procent ogólnej ilości wypadków to przypada na winę pieszych, licząc w tym również i nieletnich. Piesi i to piesi w poważnej mierze w stanie nietrzeźwym. Wkraczają na jezdnię bezpośrednio przed jadącym pojazdem, bądź też wyskakują w biegu z jadącego tramwaju, przechodzą w miejscach niedozwolonych bez upewnienia się, prawda, czy jest jezdnia wolna od, od nadjeżdżających pojazdów i tak dalej i tym podobne. Jeśli chodzi o kierowców, daleki jestem od stwierdzenia, że alkohol jest główną przyczyną wypadku, bo to u nas występuje dopiero na piątym miejscu, ale pierwszeństwo przejazdu, nieprzestrzeganie zasad pierwszeństwa przejazdu to jest znowuż problemem numer dwa, jeśli chodzi o w ogóle wypadki, a problemem numer jeden wśród wypadków spowodowanych przez kierowców.
Nie no, panie władza, no mandat, no za co mandat, no? Tam nie było żadnego znaku, no. Nie, nie, no, dobra, dobra. No już płacę, ojej, ojej, no. <laughs> Tyle rabanu i...
Może komendant Szymanek okaże się w tym wypadku tolerancyjny, bo wypadki chodzą po ludziach, a włamywacze
Za co byłeś zatrzymywany?
Za włamy do sklepów.
Za włamy. Gdzie robiłeś te włamy?
Żeśmy robili do kiosku, później w Chojnie żeśmy zrobili do knajpy, później żeśmy zrobili włam przedszkola.
Co tam żeście zabierali w czasie włamania?
No, żeśmy w Chojnie zabraliśmy pięć tysięcy złotych i wódki żeśmy różne ukradli. Żeśmy wypili to.
A z pieniędzmi co zrobiliście?
Nic, żeśmy ani grosza z tego nie stracili, bo nas na drugi dzień złapali.
złapali. I tak, zostając przy Z, zastanówmy się nad założeniem związku zabezpieczenia przed złodziejami i zalecamy znajomość zawodowego złodziejskiego żargonu, przepraszam, rzet, żargonu.
Panowie świetnie znacie już ten żargon, jakim posługują się wasi podopieczni.
Oczywiście znamy żargon, w stosunku do nich musimy używać tych samych określeń, ponieważ nie zrozumielibyśmy się. Oni po prostu nie rozumieją innego określenia, jak na przykład, o, mogę powiedzieć, przewalanka, przewalił, to znaczy przewalić towar, wspólnika oszukać, wykantować, o, w ten sposób. Dola, działka, podział z łupu, papierosy, tu w wypadku to szlugi.
Między złodziejami, między nimi to oni nazywają, że idę na dolinę albo na jumkę. Zajumałeś coś komuś, to jeden drugiego się pyta w ten sposób, czy powiedzmy, czy udała ci się jumka.
I dlatego na przykład znajomość tego żargonu ułatwia porozumiewanie się z nimi. Na przykład gdyby tego żargonu się nie znało, to nie chcieliby po prostu rozmawiać, bo za długo by mu się wydawało tłumaczenie każdego znaczenia, jakimi oni określają poszczególne swoje czynności czy jakieś szersze pojęcia.
Pozostały dwie litery. Y, wiadomo, samochód z tą rejestracją udzieli ci pomocy. Oraz X, wielka niewiadoma, dzień, w którym przestaną istnieć poruszane tu problemy. Ale tymczasem, doprowadziwszy nasze abecadło do końca, wracamy do jego pierwszej litery. A. Alarm. Ogłaszamy. Ku uwadze, zastanowieniu i przestrodze.